Dzień dobry ze słowem. Dziś mamy 24 dzień grudnia w liturgii, dzień powszedni. Za chwilę przeczytam słowa Ewangelii według Świętego Łukasza, przeznaczone na ten dzień powszedni, a wieczorem już teraz życzę Wam dobrego wigilijnego świętowania Bożego Narodzenia. Wsłuchajmy się w to ostatnie adwentowe słowa z Ewangelii według Świętego Łukasza. Zachariasz, ojciec Jana, został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi, Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą. Że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze. A ty dziecie, zwać się będziesz prorokiem najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Zapewne, obraz, który towarzyszy nam dzisiaj przy czytaniu Ewangelii, to obraz chrześcijan, którzy zasiadają przy wigilijnych stołach. To już dzisiaj y, wydarzy się w naszym życiu. A jednocześnie jest to obraz głęboko ewangeliczny, choć dotyczy bardzo polskich zwyczajów i tradycji. Ewangeliczny, bo obraz, który opisuje y, fakt, że y, Pani Zbawiciel postanowił z nami przy tych naszych stołach usiąść, i od teraz każdy rodzinny stół jest znakiem, Jedności, komunii, bliskości między Bogiem a człowiekiem. Módlmy się wspólnie, także wpisując w komentarzu intencje tej modlitwy. Panie Jezu Chryste, Ty zasiadaj dzisiaj z nami przy naszych rodzinnych stołach, bądź w tych świętach, niech będą na Tobie skupione i Tobą wypełnione. Ty, Panie Jezu, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Czekamy na Wasze intencje wpisywane w komentarzach. Dziękujemy Wam za to, że dzielicie się swoim życiem, swoimi intencjami modlitwy. My odpowiadamy na nie słowem Bożym, słowem wsparcia, fragmentem, który jest dedykowany właśnie Tobie. Tym bardziej zapraszam, zachęcam do tej wymiany spraw, w których modlimy się za siebie nawzajem. Do usłyszenia.